Cześć wszystkim, z tej strony Tasek, a to kolejny film z serii Od zera do potentata odzieżowego. Na samym początku chciałabym Was przeprosić za to, że film pojawił się z opóźnieniem. Informowałam o tym na karcie społeczności, do której zachęcam zaglądać, bo coraz częściej się tam udzielam, ale udzielam się, w jakiś sposób się na pewno udzielam, więc tam najczęściej będziecie mieli informacje, jeżeli nie będzie jakiegoś filmu, czy jeżeli ma być opóźnienie. No dlatego e, mówię, informowałam tam, że mnie nie będzie, znaczy nie będzie mnie we wtorek, będę w środę, z tego względu, że troszkę mi się e, plany pozmieniały niestety i nie dałam rady nagrać dźwięku. Za co jeszcze raz serdecznie przepraszam. I co dalej? No dalej kontynuujemy ogółem no, nasz zbiór bawełny. Jak powiedziałam, jest to rozłożone na trzy odcinki. My wtedy nagraliśmy trzy odcinki naraz. E, Troszkę nam z tym zeszło, bo tej bawełny jest bardzo dużo. Ja mam ogółem takie podsumowanie, ile dokładnie mieliśmy hektarów, ile litrów bawełny zebraliśmy, ale to już będzie w trzecim odcinku, gdzie na samym końcu po prostu podam te wszystkie liczby. No tak, mówię, że zbieraliśmy. No tak jak w zeszłym odcinku oczywiście chodzi o to, że e, mamy tutaj do pomocy Eminkę oraz Liska. Dziękuję im również za udział w odcinku. No i trochę, no troszkę nam mm, zeszło z tym. I jak widzicie, mamy kolejny kombajn. Tam na samym początku, jak jeszcze mówiłam, wypożyczaliśmy kombajn. E, też e, kla- nie klasa, tylko case'a. E, bodajże w poprzednim odcinku mówiłam klasa. Chodziło mi oczywiście o case'a. E, nie wiem, dlaczego mi klas wszedł. Może dlatego, że widziałam gdzieś coś zielonego i chodziło mi o traktor, czyli tego Axiona, którego ma- mieliśmy, to jest marki Klasa, a nie Case'a. A teraz jeździmy case'em. Tak, case'em, jeszcze raz powtórzę, case'em, żeby wystarczająco dużo razy nadrobić to z poprzedniego odcinka. Mamy w tym momencie trzy kombajny, troszkę nam e, może to ułatwi. W tym momencie Lisek i Eminka chyba jeszcze, chyba jeszcze, chyba już kończą, e, znaczy kończą, robią ob, e, obaj tam te połączone trzy pola, czyli osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia, a ja w tym momencie robię pole numer czternaście. Musiałam się na chwilę zatrzymać, ale nie mam zielonego pojęcia po co. Yy, I e, dlaczego? A chciałam sprawdzić, dlaczego mi chodzi ten mm, do ugniatania, po czym sobie przypomniałam, że no faktycznie to, czasa-, to czasami się e, tam rusza, bo no ugniata tą bawełnę, no jakby nie patrzeć, ten kombajn ma pojemność dwudziestu ton, co mi się bardzo podoba i e, no jest e, o tyle dobry, że ma tą dużą pojemność i jest tańszy. Ale ja się w poprzednim odcinku zapytałam, czy przy następnym zbiorze bawełny mogłabym wykorzystać moda. I dostałam odpowiedź, że nie przeszkadza wam, jeżeli byłby używany mod, więc już na następny zbiór bawełny mod się pojawi. Nie mówię tutaj oczywiście o tym, że będziemy używać modu e, tego z Colossus Pack, gdzie jest e, faktycznie do zbioru bawełny, tylko tam jest e, ten Lizard, bo tam są marki Lizard oczywiście, e, tylko że tam jest Combine Lizard, który jest wzorowany na John Deere. Mm, nie będziemy tego używać oczywiście, bo to już byłoby, to byłaby przesada po prostu za bardzo, z tego względu, że tam może jechać bodajże dwieście kilometrów na godzinę. Wszystko inne jest to samo praktycznie, tylko jest możliwość jechania szybciej. Ale natomiast będziemy używać moda na John Deere'a, tak na, tak na John Deere'a, tylko że jest troszkę szerszy header. Tutaj jest chyba cztery metry, jak dobrze pamiętam, a na tamtym jest bodaj sześć albo siedem. Nie pamiętam, już muszę sprawdzić sobie to. Więc już wiecie, ile ma. Ja sobie to sprawdzę i żeby mieć pewność. I, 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 i co jeszcze? No i tam on jest, on jest z modów, ale on istnieje. Bo kiedyś, kiedyś na serwerze Discord Czarnego Pana, pozdrawiam wszystkie osoby, które są z Discorda, gadaliśmy o tym i faktycznie gdzieś tam istnieją takie szerokie headery i to jest bardzo fajne, bo no jednak jak tutaj mamy te sześć mm, odnóż, <laughs> powiedzmy, które zbierają tą bawełnę, no to trochę, e, no trochę schodzi, zwłaszcza przy dużej ilości e, bawełny. No niestety tak to też bywa. Dzisiaj odcinek taki troszkę mm, Monotonny, dlatego że jeżdżę non-stop tym, e, tym kombajnem i tak naprawdę nic się nie dzieje. Czasami tylko tam będę przejeżdżać z pola na pole, jeżeli chodzi o pracownika, bo też wzięliśmy dużo, e, dużo zleceń na kultywację pól i no tam widzicie podświetlone na mapie pole numer siedem, trzynaście, trzy, jedenaście i szesnaście. No i muszę tam pracowników za, zaprowadzić, a tak to dalej będzie robione pole. W ogóle tutaj zrobiłem tak cudownego mijaka, że aż stwierdziłam, że no nie, tyle bawełny nie zostawię, nie zostawię, muszę po nią wrócić. Teraz w ogóle też, jak nagrywam teraz dla was ten głos, zauważyłam, że coś, coś nie tak jest z moim gardłem. Nie wiem, czy wy to teraz słyszycie, czy nie, ale ja słyszę, że to nie jest ten sam głos, który miałam chociażby wczoraj, ale prawdopodobnie e, może nie przeziębiłam się, chociaż nie, może, możliwe, że się przeziębiłam, bo e, wychodząc wczoraj na miasto, powiedzmy, byłam e, w koszuli, a wracając po tej dwudziestej drugiej bodajże, no już było chłodniej, a jeszcze wracałyśmy rowerem, więc e, mogło mnie troszkę przewiać i zniekształcić w tym momencie mój głos. No tak, teraz się o tym dowiaduję, wcześniej tego nie słyszałam, bo praktycznie się przez cały dzień nie odzywałam, w sensie no tak od godziny, od godziny jedenastej się praktycznie w ogóle nie odzywałam. Eee, dlatego teraz dopiero sobie to uświadomiłam. Czy ja chciałam wam coś jeszcze powiedzieć? Ja chciałam wam coś jeszcze powiedzieć, ale nie pamiętam, co chciałam wam powiedzieć. A, wiem, co chciałam wam powiedzieć. Zaczęliśmy oczywiście e, live'em, bo jak pamiętacie, mm, osoby, które oglądają również, oglądał, oglądają albo oglądały raczej e, sielankę na Black River, no niestety musieliśmy zakończyć przygodę na tamtej mapie ze względu na aktualizację mapy do wersji dwa kropka zero. E, mapa jest podobno e, przefantastyczna już po aktualizacji, jednak trzeba było założyć nowego save'a, a ja nie chcę zaczynać gry od nowa, dlatego stwierdziłam, że no skończymy z sielanką na tym, co było, ale w zamian w piątek miało coś wejść innego. I tutaj weszło mm, piątkowe live'owanie, tak się nazywa, e, no może nie seria, ale po prostu w piątki będziemy mieli live'y, co piątek będzie live. Już zaczęliśmy w piątek e, live'y, e, tak, live'a pierwszego mieliśmy w piątek o godzinie osiemnastej, trwaliśmy do ponad dwudziestej trzeciej, po dwudziestej trzeciej jakoś skończyliśmy. Jakoś tak, dość, e, dość długi był ten live, jak dobrze pamiętam. I e, mi się bardzo fajnie grało, graliśmy w Brewpub Simulator, e, co będzie w ten piątek, bo tak, w ten piątek również będzie live, mimo tego, że jest trzeciego maja. Mm, I też o osiemnastej e, O osiemnastej z tego względu, że, e, że większość z Was chciała o tej porze live'y. Ja się domyślam, że po prostu ludzie są po szkole, czy po pracy niektórzy i wtedy mają jakąś możliwość wejścia. Mm. No i o osiemnastej będzie. O osiemnastej również jest moja audycja w, w radiu, dlatego też ją słuchamy na samym początku. E, mam nadzieję, że i ta się spodoba, bo to jest coś, co ja uwielbiam. W sensie robimy teraz audycję o czymś, co ja kocham. E, no i co? No i jeszcze raz, o osiemnastej zapraszam Was na live'a. E, w ten ty-, w tym tygodniu zagramy w pewną nową gierkę, która dopiero co miała premierę dwudziestego szóstego, e, dwudziestego szóstego kwietnia. Ja w nią pograłam już chyba w tym momencie mam około dziesięć godzin albo i więcej. Bardzo fajnie się w nią gra. Mm, mimo tego, że jest dalej w wczesnym dostępie. Ja wiem, że bardzo, bardzo dużo osób w nią gra. Tam widziałam, że jest masa recenzji ludzi, którzy pokupowali gierkę. E, I ona jest zrobiona w ogóle przez, e, Polaka, przez jednego Polaka, jak dobrze pamiętam, Grzegorz miał na imię. E, chodzi oczywiście o Manor Lords, e, czyli symulator tworzenia wioski. To ogółem, e, będziemy ogrywać sobie tam, e, na live'ach, tylko nie będę z tego robiła serii, bo nie widzę sensu. E, wracając w ogóle do, e, farminga, ja nie mam zielonego pojęcia, dlaczego ja chciałam jechać tędy. Ja wiedziałam doskonale, że ja tędy się nie zmieszczę, a i tak pojechałam, no bo myślę sobie, a może, może się zmieścimy tym dużym traktorem, w sensie on jest średni, średni chyba albo duży, nie pamiętam, w każdym razie no jest, e, sporawy. E, ale i tak chciałam wjechać, no bo, bo dam radę przecież, nie? Dam radę. Nie dam rady. E, e, ale tak, mówiłam, że będę tylko bawełnę robiła, ale koniec końców stwierdziłam, że tam zatrudniłam chyba pracownika, a ja sobie pomału zbieram mm, te bele wielkie. Jedną belę zawiozłam do przędzalni tutaj, e, tutaj na mieście, która jest, która jest oczywiście już na mapie postawiona, a tutaj, e, tutaj robimy, e, tutaj dowozimy kolejne bele. Ona tej, e, ja użyłam tej sobie siły, bo tam zostało bodajże tysiąc, jak dobrze zauważyłam. I chciałam po prostu zrobić tak, że wrzuciłam ją do tego dru-, do tej drugiej przędzalni, a tutaj podjadę jeszcze dwoma innymi belami, żeby one już były na zapas. Ja dalej mam w ogóle w magazynie trochę tych bel, ale stwierdziłam, no stwierdziłam, tak czy tak chcemy mieć więcej, e, więcej bawełny, bo chcemy rozszerzyć troszkę jeszcze przędzalnię, jeszcze dokupić, e, zakład krawiecki, no bo w tym momencie tam chyba dwadzieścia pięć tysięcy zarabiamy na miesiąc, a chcielibyśmy jeszcze więcej, prawda? E, bo koniec końców przecież, e, musimy zarobić, musimy zarabiać dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tysięcy miesięcznie.
Albo e, zarobić dziesięć milionów, żeby skończyć e, nasz cudowny challenge. Myślę, że jeszcze troszkę nam z tym zejdzie, chociaż myślę, że jeżeli e, dobrze uzbieramy bawełny, postawimy kilka fabryk, e, to ten milion uda się dość szybko zebrać. Jeszcze mam w, mm, mam w planach zrobić wielką akcję z kiszonką, ale to na razie nie teraz, jeszcze nie teraz, więc no spokojnie. Na razie trawy, trawę zbieramy, mm, w sensie zbieramy. Na razie trawę e, kosimy. Z, e, dopóki be-, nie będzie mi brakowało trawy u owieczek, to e, ta trawa będzie na, mm, na polu, a potem ją zbierzemy, kupimy tą wielką e, pryzmę, e, co jest przy biogazowniach zazwyczaj, i zrobimy dużo, dużo kiszonki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. E, ja mam nadzieję, że nie będzie najgorzej, ale dobra, e, trochę pozbierałam tego, chyba zostawimy na razie tą przyczepkę, bo zostało tylko to pole, jeszcze pole dwanaście, które chłopaki już robią tam we dwójkę. No ja wracam do swojego e, Batmobilu, powiedzmy, dalej kosić naszą cudowną bawełnę, białe złoto. Jak widzicie, w ogóle też e, jest maksymalny, e, powiedzmy, utarg, maksymalnie na minusie, bo wynaję-, wynajęcie tych wszystkich maszyn nas naprawdę dużo kosztowało. I, i co? No i chyba tyle. Dobra, e, dzięki Wam za obecność dzisiaj. E, jeszcze raz przepraszam za opóźnienie, że jest to w środę, a nie we wtorek. Już za tydzień będzie normalnie we wtorek. Pozostałe odcinki też, e, w tym tygodniu będą normalnie. E, do tego zapraszam oczywiście w piątek jeszcze raz na live'a. Mm, Pogramy sobie w Manor Lords Plus. Możliwe, że pogramy jeszcze w coś innego. Zapraszam oczywiście do subskrybowania, do lajkowania oraz do komentowania, mm, oraz do wchodzenia na Discorda, bo tam się najczęściej pojawiają, e, powiadomienia o filmach, jeżeli nie działa Wam dzwoneczek na YouTube, jak to często się zda-, zdarza. No i oczywiście do zaglądania na kartę społeczności, gdzie najczęściej informuję, jeżeli coś się dzieje. A teraz jeszcze raz dzięki wszystkim za obecność. Trzymajcie się. No i cześć!